Niespodzianka dla Marty.
Hej, słyszałam, że zaszłaś w ciążę. Gratulacje! Jak się czujesz?
Dzięki. Trochę zaskoczyło mnie to wszystko, ale staram się trzymać. Damian też jest w szoku.
To super, ale rozumiem, że nie było to planowane. Co teraz zrobisz?
Wiem, że Damian to marzyciel, ale ma pracę i planuje kupno domu. Postanowiliśmy, że urodzę to dziecko.
Rozumiem. Cieszę się, że macie plan. Czy potrzebujesz pomocy?
Na razie próbujemy to ogarnąć sami, ale na pewno będziemy potrzebować trochę pomocy w przyszłości. Dzięki za zapytanie.
Jasne. Zawsze jestem tutaj. Wiem, że dasz z siebie wszystko. Będę trzymać kciuki za waszą rodzinę.
Cześć kochanie, mam dla ciebie niespodziankę, ale nie mogę ci jeszcze powiedzieć jaką.
Co to za niespodzianka?
Teraz nic ci nie powiem, po prostu chcę cię zaskoczyć.
Mam nadzieję, że to będzie dobra wiadomość.
Oczywiście, obiecuję, już niedługo wszystko ci powiem. Obiecuję, że będzie warto czekać.
Okej, w porządku. Czekam. Trzymaj się.
Trzymaj się również, Martuś. Widzimy się niedługo.
Hej Zuzia, mam problem. Damian powiedział mi w końcu, jaka jest ta jego wielka niespodzianka. Kupił dom na wsi, ale ja nienawidzę tego domu. Jest w tak złym stanie, że potrzebny jest gruntowny remont. Brak dobrego dojazdu do miasta i potrzeba dużo pieniędzy, a ja jestem w ciąży. Kłóciliśmy się o tym cały dzień i teraz się rozstaliśmy. Powiedziałam mu, że może tam sobie mieszkać sam.
Och, Marta, jest mi bardzo przykro to słyszeć. Czy jest coś, co mogę zrobić, aby ci pomóc? Czy masz gdzie się podziać?
Tak, na szczęście mam gdzie mieszkać, ale jestem w szoku i nie wiem co dalej. Myślałam, że Damian i ja mamy przyszłość razem, ale to wszystko się skończyło. Co ja teraz zrobię?
Najważniejsze, abyś skupiła się teraz na sobie i na dziecku, które jest w drodze. Powinnaś znaleźć swoje miejsce i zdecydować, co chcesz zrobić dalej. Nie martw się, będę cię wspierać i pomagać, jak tylko będę mogła.
Dzięki, Zuzia. Naprawdę doceniam twoje wsparcie. To bardzo ciężkie dla mnie, ale wiem, że muszę się z tym zmierzyć. Damian, musimy jakoś rozwiązać tę sytuację z domem na wsi. Rozumiem, że chciałeś nam zrobić niespodziankę, ale ja naprawdę nie chcę tam mieszkać. Co możemy zrobić, żeby wyjść z tego impasu?
Marta, przepraszam za to, że nie zapytałem cię o zdanie wcześniej. Mogę sprzedać ten dom, ale potrzebujemy na to czasu i może stracę trochę pieniędzy.
Rozumiem. Wiem, że to nie będzie łatwe, ale myślę, że sprzedaż to najlepsze rozwiązanie. Mogę pomóc w znalezieniu kupca, a może znajdziemy kogoś, kto chciałby kupić dom do remontu i zrobi z niego coś pięknego.
Tak, to brzmi rozsądnie. Będę szukał kupca i postaram się jak najszybciej rozwiązać tę sytuację. Przepraszam jeszcze raz, Marta, że tak to się skończyło między nami.
Też przepraszam za moją reakcję. Wiem, że chciałeś dobrze. Musimy współpracować. Jesteśmy w końcu przyszłymi rodzicami. Cześć Zuzia, dawno się nie widziałyśmy. Co u ciebie?
Hej, u mnie wszystko w porządku. A u ciebie?
No właśnie, u mnie tak sobie. Damian i ja sprzedaliśmy ten dom na wsi, ale straciliśmy sporo pieniędzy. Teraz wynajęliśmy kawalerkę, bo nie mieliśmy już na coś większego. Ale nadal czuję się trochę zawiedziona i nie wiem, czy jestem szczęśliwa, czy nie.
Czyli nie jesteś zadowolona z tego, co się stało?
Z jednej strony jestem szczęśliwa, że udało nam się to wszystko rozwiązać i że będziemy mieć kawałek miejsca dla naszej rodziny, ale z drugiej strony czuję się trochę przygnębiona tym, jak bardzo pochopnie zareagował Damian. Straciliśmy dużo pieniędzy przez jego nieprzemyślaną decyzję.
Rozumiem, ale ważne, że udało się to wszystko rozwiązać. A co z dzieckiem? Już niedługo się urodzi, prawda?
Tak, już za kilka tygodni. Jesteśmy bardzo podekscytowani, ale też trochę przerażeni tym, co nas czeka. Nie mamy jeszcze wszystkiego przygotowanego, ale staramy się jak najlepiej się do tego przygotować.
Będzie dobrze, Marta. Wierzę w was i jestem zawsze tu dla ciebie, jeśli będziesz potrzebować wsparcia.
Dzięki, Zuzia. To wiele dla mnie znaczy. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży i będziemy szczęśliwą rodziną.